Witaj w serwisie Caremedis. Dzisiaj omówię temat rehabilitacji seniora w warunkach domowych. Wielu osobom starszym po operacjach, wypadkach lub urazach opieka domowa daje nadzieję na powrót do sprawności. Odpowiednio zaplanowane ćwiczenia w komfortowych warunkach mogą dość szybko przynieść dobre rezultaty. Często wsparcia potrzebują samotni seniorzy, którzy lub osoby starsze będące jedynie pod opieką doraźną rodziny. Rehabilitacja w domu jest nie tylko możliwa, ale i konieczna. Zarówno osoby dotknięte wrodzoną niepełnosprawnością, czy borykające się z przewlekłymi schorzeniami ortopedycznymi, jak i pacjenci powracający do zdrowia po urazach kręgosłupa czy kończyn, lub po prostu ci, którzy chwilowo utracili kondycję fizyczną, na przykład z przetrenowania, mogą i powinni wykorzystać szansę samodzielnej rehabilitacji na co dzień, czyli w warunkach domowych. Wizyty w ośrodkach fizjoterapii, nawet jeśli mają miejsce i jeżeli są one zaplanowane stosunkowo często, uzupełnione dodatkowo regularnymi ćwiczeniami wykonywanymi w domu przy pomocy odpowiedniego sprzętu rehabilitacyjnego, dają nieporównalnie lepsze efekty niż tylko to, co uda się osiągnąć podczas pracy z rehabilitantem. Są przypadki, w których ani zajęcia grupowe, ani zabiegi w ośrodkach zdrowia nie są możliwe. W domu musi odbyć się chociażby rehabilitacja osób starszych leżących. Trud związany z transportem takiej osoby jest ogromny, a możliwości rzadko są, no niestety, nikłe. Podobnie jest z rehabilitacją osoby starszej po udarze mózgu. Istnieje możliwość odbycia refundowanej przez N F Z rehabilitacji domowej. Skierowanie może wystawić lekarz ubezpieczenia zdrowotnego, specjalista w dziedzinie rehabilitacji medycznej, balneologii i medycyny fizykalnej, reumatologii, neurologii, ortopedii i traumatologii oraz lekarz rodzinny. Podczas rejestrowania skierowania należy zaznaczyć, że będzie to rehabilitacja osoby starszej w domu. Ubezpieczonemu przysługuje na to nawet osiemdziesiąt dni w ciągu roku. Zgodnie z przepisami N F Z taka rehabilitacja może odbywać się przez cały rok, dwa razy w tygodniu na przykład. W pozostałe dni pacjent powinien ćwiczyć sam lub z pomocą opiekuna. Warunkiem zapewnienia bezpieczeństwa seniorowi w domu jest usunięcie z podłogi zbędnych przedmiotów, takich jak dywaniki, lub ułożenie ich na matach antypoślizgowych. Konieczne jest wyposażenie łazienki w uchwyty ułatwiające wstawanie z sedesu. Najlepiej też wannę wymienić na niski brodzik, do którego łatwiej wejść i umieścić w nim matę antypoślizgową, a także krzesełko na gumowych nóżkach lub przykręcone do ściany, aby podczas kąpieli senior mógł, mógł siedzieć. Seniorzy, którzy wracają do domu po hospitalizacji, mają utrudniony dostęp do fachowej rehabilitacji. Należy jednak poszukać pomocy w przychodniach rehabilitacyjnych, które powinny zorganizować terapię w domu chorego. Barierą są po pierwsze długie kolejki, a przecież rehabilitacja powinna rozpocząć się jak najszybciej. Po drugie, nie zawsze jakość usługi jest odpowiednia. Innym wyjściem może być umieszczenie chorego na okres rekonwalescencji w specjalistycznej klinice rehabilitacyjnej. Nawet krótki pobyt, dwa trzy tygodnie z intensywną rehabilitacją może dać znakomite efekty. Warto jednak rozważyć także drugą stronę medalu. W powrocie do zdrowia ogromne znaczenie ma również psychika osoby chorej. Dlatego prywatna fizjoterapia w domu to rozwiązanie, które jest komfortowe dla osoby starszej. Wielu seniorów niechętnie decyduje się na ćwiczenia poza domem, preferują miejsce, które dobrze znają i warunki, w których dobrze się czują. W rehabilitacji domowej może także pomóc sprzęt rehabilitacyjny, który obejmuje szereg akcesoriów przeznaczonych do przywracania sprawności kończyn, eliminowania dolegliwości bólowych, usprawniania krążenia czy eliminowania opuchlizn przez stosowanie okładów. W doborze sprzętu, z którego senior będzie korzystał w czasie domowej rehabilitacji, z pewnością pomoże fizjoterapeuta. Chodziki i balkoniki ułatwiają przemieszczanie się zarówno po domu, jak i poza nim. Piłeczki do rehabilitacji dłoni usprawniają mięśnie, pobudzają krążenie i czucie, pomagają w niwelowaniu przykurczy i dysfunkcji. Rotory pomagają w ćwiczeniu kończyn dolnych, wałki, poduszki.